Cześć w kolejnym filmie. Witam Cię serdecznie. Kontynuujemy naszą podróż, podróż leczenia jelit. Kolejny raz przypomnę, że nie potrzebujesz kupować żadnych suplementów, żadnych leków, żadnych ziół, żadnych specjalnych zabiegów. Jedyne, czego potrzebujesz, to czysta, naturalna, roślinna dieta. Jest jeszcze kilka innych czynników i właśnie o tym dzisiaj chciałam Ci opowiedzieć. Dobra, lecimy. Lecimy przez przegląd tych e, moich takich codziennych nawyków, które pozwoliły mi dojść do tego miejsca, w którym jestem teraz. Numer jeden to oczywiście była dieta. To był przełom. Moment, w którym wypiłam swoje pierwsze smoothie, był po prostu, nie wiem, jak wynalezieniem ognia <laughs> dla mnie osobiście, bo nareszcie poczułam się syta i poczułam, że jedzenie nie boli. To było dla mnie naprawdę mega odkrycie. Byłam przeszczęśliwa, że mogę jeść smoothie, że nie muszę już pić yy, absorbów i jest coś, co mnie odżywia i działa ba- jak balsam dla moich jelit. Na pewno podstawą były banany w pierwszej części dnia, a w drugiej części dnia podstawą sytości były ziemniaki i bez tego ani rusz. Jeśli Ci nie smakują zwykłe ziemniaki, to mogą być bataty, bataty pomarańczowe, bataty białe, przepyszne. No po prostu znajdź to, co będzie Ci odpowiadało. Na tym etapie przypominam, im bardziej pokarm przypomina jedzenie dla dzieci, tym lepiej. Czyli wszystko, co będzie blendowane, miksowane, zupy, kremy, im gładsze, im bardziej rozdrobnione, tym lepiej dla jelit, tym szybciej one się naprawią. Kolejnym ważnym elementem były, były soki. Kupiłam wyciskarkę wolnoobrotową i rozpoczęłam sokowanie. Każdy dzień, w zasadzie do tej pory, teraz nawet więcej jeszcze sokuję. <clears throat> Sokowałam seler, sałatę, jabłka. To na pewno też pozwalało mi lepiej przyswajać po prostu ten sok z surowych warzyw i owoców jest o wiele bardziej biologicznie dostępny, zwłaszcza dla osoby, która ma upośledzone trawienie, tak jak ja. Woda destylowana. To wiem, że wszystkich szokuje i każdy mi się dziwi, że piję wodę destylowaną, ale tego się trzymam. Tak się nauczyłam, że ma to znaczenie. Dobrze, może ta woda nie zawiera tych składników mineralnych cennych, <clears throat> ale nie zawiera również tych wszystkich zanieczyszczeń, które w tej chwili niestety nasza woda z kranu ma.
A ja piję i tak wystarczająco dużo wody, przyjmuję z soczystych warzyw i owoców, które jem w ogromnych ilościach i piję soki przede wszystkim. Wszystko, co możesz zrobić, aby zdjąć z siebie choćby najmniejsze napięcie, jest dobrym krokiem. Zero napięć. Temat napięć. No myślę, że każdy z nas zdaje sobie sprawę z tego, że wszelkie choroby w dużym stopniu powoduje stres, napięcia. Po prostu ciało nie daje rady z jakąś sytuacją i generuje pewne symptomy. I tutaj chyba nikt z nas, kto ma zapalone jelita, nie ma wątpliwości, że każde napięcie będzie przyczyniało się do, do, do nawrotu choroby, do pojawiania się symptomów, do zaostrzania lub niemożności w ogóle wyleczenia. A to jest z prostego powodu. W momencie, kiedy się stresujemy, wydzielany jest kortyzol, a kortyzol upośledza trawienie, to znaczy sprawia, że nie trawimy całkowicie. I kiedy niestrawiony pokarm dostaje się do jelit, ten, który powinien być już rozłożony dużo, dużo wcześniej, wówczas ciało zaczyna postrzegać te drobinki pokarmu niestrawionego jako intruza i co? I włącza wówczas reakcję autoimmunologiczną. Dlatego się ym, zwykle mówi, że w przypadku chorób autoimmunologicznych organizm atakuje własne tkanki. W pewnym sensie ma to sens, ale nikt nie wnika i nie mówi się o tym, dlaczego w zasadzie to robi. A robi to dlatego, bo do jelita dostało się coś, co nie powinno. Jeszcze takim dosyć istotnym czynnikiem, który uważam za dość ważny, bo wpływający na naszą podświadomość, było regularne pisanie w zeszyciku, w jakimś notesie pozytywnych afirmacji, czyli moich takich marzeń zapisanych w czasie teraźniejszym dokonanym, czyli że już jestem zdrowa, już moje jelito jest wygojone, i tak dalej, i tak dalej. I w iluś punktach, trzynaście, szesnaście punktów, pisałam właśnie te moje pozytywne afirmacje. Po czym zamykałam zeszycik, zapominałam i pozwalałam, aby wszechświat działał. Spotyka się tylko i wyłącznie z ludźmi, przy których czujesz się doskonale, czujesz się lekko i które dodają ci skrzydeł, a nie w jakikolwiek sposób dołują. Kąpiele słoneczne. Coś, co ja kocham i praktycznie już od marca, jak tylko pokazuje się słoneczko, wyleguję się na swoim tarasie, pół godziny z przodu, pół godziny z tyłu i wystawiam każdą komórkę mojego ciała na działanie cudownego, cudownych promieni słonecznych. Słuchajcie, jesteśmy istotami słońca. Bez słońca nie ma życia na ziemi, więc naprawdę potraktujcie to Jako <laughs> zalecenie wręcz, że naprawdę ta godzinka na słońcu w ciągu dnia w ruchu lub leżenie plackiem, cokolwiek, wystaw swoje ciało jak największymi odkrytymi częściami na działanie cudownych promieni słonecznych. Obok kąpieli słonecznych, dla mnie kąpiele leśne, spacery, codzienna praktyka spacerowania. Odpuściłam sobie na razie bieganie, chociaż mam ochotę bardzo do niego wrócić, ponieważ to bieganie leczyło moje gdzieś tam nerwy i ataki paniki, które mi się zdarzały. W tej chwili od kilku miesięcy spaceruję, niezależnie od pogody, najlepiej oczywiście w słońcu. Kocham chodzić do lasu, mam takie szczęście, że mieszkam blisko lasu. Jeśli możesz, zabierz ze sobą zwierzęta i idź, medytuj, rozkoszuj się. Ja mam takie teraz założenie, żeby robić codziennie dziesięć tysięcy kroków. Mam tu jakiegoś takiego prostego banda i staram się być po prostu aktywna, bo w sumie to chyba mało kto z nas zdaje sobie sprawę, jak bardzo mało nieruchawi jesteśmy. Wszędzie jeździmy, siedzimy, leżymy, także pilnuję tych dziesięciu tysięcy kroków. Oprócz jeszcze pozostałej całej aktywności, czyli krzątania się po domu, pracy, jeżdżenia konno, jeżdżenia na rowerze, to jeszcze te koniecznie dziesięć tysięcy kroków. Jest to dla mnie też forma medytacji i zdejmowania stresu, a więc również doskonały środek ku zdrowiu. Bardzo ważny element w mojej leczniczej podróży, bardzo. Obok kąpieli słonecznych, właśnie kąpiele leśne, spacery. Bardzo ważne stało się dbanie o ciało całościowo. Dbanie o to, żeby mieć odpowiednią ilość snu. Im wcześniej się kładłam spać, tym lepiej. Jeśli tylko w ciągu dnia miałam ochotę na drzemkę, też, też doskonale, o ile w nocy to później nie powodowało problemów ze spaniem. Zadbanie o takie zwykłe fizyczne przyjemności, żeby mi było komfortowo, przyjemnie. Wybieranie takich aktywności, które tylko podnoszą moje wibracje, które w żaden sposób mnie nie, nie wiem, nie dołują, nie ściągają gdzieś tam w jakieś nieprzyjemne obszary. I pokarm dla duszy. W moim przypadku to są, to są konie, jeżdżę konno i stanowią one i stanowiły dla mnie olbrzymią motywację do dbania o siebie, do walki o zdrowie. Musisz, musisz też się zastanowić, dlaczego chcesz wyzdrowieć.
Jaki jest to twoje właśnie um, taki główny powód? Bo wyzdrowieć, nie wiem, dla rodziny, że dla dzieci i tak dalej, no to są takie szlachetne pobudki, ale co jest takiego dla ciebie, co powoduje, że czujesz, że po prostu, że żyjesz, że, że, że to jest twoje ikigai, że czas się zatrzymuje i nie ma znaczenia to, w jakim jesteś wieku. W moim przypadku to są właśnie konie, to jest jeździectwo. Dodatkowo jazda konna wymaga olbrzymiej tężyzny fizycznej i niezłej kondycji, dlatego silnie mnie ta moja pasja motywuje i jest pokarmem dla mojej duszy. To by było na tyle. Mam nadzieję, że sobie obejrzysz, posłuchasz, skorzystasz i część z tych e, moich nawyków różnie, również stanie się częścią Twoich nawyków, bo to są nawyki zdrowego człowieka. Jeśli chcesz wyleczyć swoje jelita, musisz zatroszczyć się o swoje ciało, jako swoje ukochane dziecko. Być dla niego delikatnym, wyrozumiałym, dać mu czas i postarać, żeby się nie stresowało. Do zobaczenia w następnym filmie.
Getting stoned again with my only friend.